Pomysł przyszedł do mnie tak jakby sam z biznesu. Przyjaciółka zaproponowała, opowiedziała mi o tym szkoleniu i postanowiłam jej zaufać i przyjść. E, Największą wartością były narzędzia, które wyniosłam, czyli sam MaxieDISC, e, które mogę wprost zastosować sobie w swojej pracy coacha. To jest takie bardzo fajne narzędzie, które każdemu coachowi otworzy drzwi do pracy e, z klientem. Będzie początkiem, będzie bardzo łatwym e, nawiązaniem relacji, ale też sposobem na to, żeby znaleźć obszary, w których trzeba popracować. A do pracy, do zarabiania pieniędzy, do pozyskiwania nowych klientów, do poprawienia relacji, wszędzie, gdzie tylko się da. Z czystym sumieniem na pewno, na pewno, na pewno polecę każdemu coachowi, który chce zyskać nowe, atrakcyjne narzędzie do tego, żeby skuteczniej pracować.